Nocne niebo, nieskończona przestrzeń usiana gwiazdami, planetami, galaktykami. Od zarania dziejów ludzkość spoglądała w górę, zadając sobie fundamentalne pytania. Jak to wszystko się porusza? Co rządzi tym kosmicznym tańcem? Czy istnieje jakiś ukryty porządek w tym pozornym chaosie? Witajcie w AstroStory. Dziś zabierzemy Was w podróż przez wieki, by odkryć tajemnicę mechaniki niebieskiej. Nauki, która jest kluczem do zrozumienia ruchów wszystkiego, co znajduje się nad naszymi głowami. Od maleńkich pyłków po gigantyczne galaktyki. Czym właściwie jest mechanika niebieska? Wyobraźcie sobie kosmiczną choreografię, gdzie ciała niebieskie, planety, księżyce, komety, a nawet sztuczne satelity i sondy kosmiczne poruszają się, obracają i czasami zmieniają kształt pod wpływem niewidzialnych sił. To właśnie badaniem tych ruchów i sił zajmuje się mechanika niebieska. Kiedyś była to dziedzina czysto teoretyczna, pasjonująca garstkę astronomów. Dziś to fundament astronautyki. Pomyślcie o misji JUICE, która właśnie przemierza Układ Słoneczny. Jej skomplikowana trasa pełna precyzyjnych przelotów koło Księżyca, Wenus, a nawet ponowne wykorzystanie grawitacji Ziemi to majstersztyk mechaniki niebieskiej. Od momentu startu każda rakieta i sonda kosmiczna podlega jej prawom. Gdy statek kosmiczny mknie przez próżnię z wyłączonymi silnikami, jedyną siłą kształtującą jego drogę jest grawitacja planet i Słońca. To właśnie dlatego zrozumienie na przykład ograniczonego zagadnienia trzech ciał, o którym opowiem później, jest tak kluczowe dla planowania kosmicznych podróży. Nawet nasze sztuczne satelity krążące wokół Ziemi zawdzięczają stabilność swych orbit właśnie mechanice niebieskiej. Co więcej, obserwacje tych satelitów pomogły nam lepiej zrozumieć kształt naszej własnej planety i jej pole grawitacyjne. Ale nasza opowieść zaczyna się znacznie wcześniej, w starożytności. Babilończycy, Egipcjanie, to oni zapatrzeni w gwiazdy tworzyli pierwsze obserwacje astronomiczne, które służyły im do wyznaczenia kalendarzy czy nawigacji. Później Grecy, jak Arystoteles czy Ptolemeusz, podjęli pierwsze próby systematycznego modelowania ruchów planet. Słynny model Ptolemeusza z Ziemią w centrum wszechświata dominował w myśli astronomicznej przez ponad 1000 lat. Wyobrażacie sobie? Przez tyle wieków ludzkość wierzyła, że wszystko kręci się wokół nas. Aż nadszedł czas rewolucji, w XVI wieku Mikołaj Kopernik, nasz wielki astronom z Torunia, odważył się rzucić wyzwanie tej ugruntowanej wizji. W swoim przełomowym dziele o obrotach sfer niebieskich, opublikowanym w 1543 roku, zaproponował model heliocentryczny. Słońce w centrum, a Ziemia tylko jedną z planet krążącą wokół niego. To był wstrząs. Choć jego model spotkał się z oporem, otworzył drzwi do zupełnie nowego zrozumienia kosmosu. Kopernik odpowiedział na pytanie, co się porusza, ale jak dokładnie te planety się poruszają?
Tu na scenę wkracza Johannes Kepler. Ten niemiecki astronom i matematyk, opierając się na niezwykle precyzyjnych obserwacjach Tychona Brahego, sformułował na początku XVII wieku trzy fundamentalne prawa ruchu planet. A dlaczego planety poruszają się właśnie tak? Odpowiedź przyniósł Isaac Newton. Jego dzieło Philosophiae Naturalis Principia Mathematica z 1687 roku to prawdziwy kamień węgielny mechaniki niebieskiej. Newton, odkrywając prawo powszechnej grawitacji, nie tylko wyjaśnił ruchy planet, ale zintegrował je z prawami dynamiki. Można powiedzieć, że zakończył rewolucję rozpoczętą przez Kopernika. To Newton wprowadził pojęcie siły grawitacji, pokazując, że te same prawa rządzą spadającym jabłkiem na Ziemi i ruchem Księżyca na orbicie. Warto dodać, że do odkryć Newtona przyczyniły się też wcześniejsze prace Galileusza nad swobodnym spadkiem ciał i Huygensa nad siłą dośrodkową. Prawa dynamiki Newtona i jego prawo grawitacji stały się fundamentem, na którym przez wieki opierała się mechanika niebieska. I choć dziś wiemy, że są one przybliżeniem bardziej ogólnych praw opisanych przez teorię względności Einsteina, o czym za chwilę, to wciąż z niezwykłą dokładnością opisują większość zjawisk w naszym Układzie Słonecznym. A wróćmy na chwilę do Keplera. Jego trzy prawa to poezja matematyki opisująca taniec planet. Po pierwsze, planety nie krążą po idealnych okręgach, jak sądzono wcześniej, lecz po orbitach eliptycznych, a Słońce znajduje się w jednym z ognisk tej elipsy. Dziś wiemy, że orbity mogą być też paraboliczne lub hiperboliczne, to tak zwane krzywe stożkowe. Po drugie, linia łącząca planetę ze Słońcem zakreśla równe pola w równych odstępach czasu. A co to oznacza w praktyce? Że planeta porusza się szybciej, gdy jest bliżej Słońca, a wolniej, gdy jest dalej. Nasza Ziemia na przykład w styczniu, będąc najbliżej Słońca, pędzi z prędkością nieco ponad 30 km na sekundę, a w lipcu, gdy jest najdalej, jej prędkość spada o około kilometr na sekundę. I po trzecie, kwadrat okresu obiegu planety wokół Słońca jest proporcjonalny do sześcianu jej średniej odległości od Słońca. To prawo pozwala porównywać orbity różnych planet. Co fascynujące, prawa Keplera sformułowane dla naszego Układu Słonecznego okazały się uniwersalne i stosuje się je do wszystkich znanych nam układów planetarnych, nawet tych krążących wokół pulsarów, jak planety odkryte przez Aleksandra Wolszczana. Mówiąc o Newtonie, nie można zapomnieć o Edmundzie Halleyu. Ten angielski astronom nie tylko był przyjacielem Newtona i sfinansował publikację jego pryncypiów, ale także sam zastosował nową teorię. Analizując historyczne zapisy dotyczące komet, zauważył, że te obserwowane w latach 1531, 1607 i 1682 mają bardzo podobne orbity. Wysunął hipotezę, że to ten sam obiekt. Przewidział jego powrót na rok 1758 I choć Halley tego nie dożył, kometa nazwana na jego cześć kometą Halleya faktycznie powróciła. To był spektakularny dowód na potęgę praw Newtona. Rozwój matematyki po Newtonie otworzył nowe możliwości. José Louis Lagrange, francuski matematyk, wprowadził analityczne podejście, które pozwoliło rozwiązywać bardziej złożone problemy, na przykład dotyczące stabilności orbit. To on opisał tak zwane punkty libracyjne, nazywane też punktami Lagrange'a, specjalne miejsca w układzie dwóch ciał, gdzie trzecie, znacznie mniejsze ciało może pozostawać w równowadze. Dziś niejako parkujemy tam nasze kosmiczne teleskopy. W XIX wieku pałeczkę przejęli Pierre-Simon Laplace i Carl Friedrich Gauss. Laplace udoskonalił metody badania perturbacji, czyli niewielkich zaburzeń w ruchu planet spowodowanych wzajemnym przyciąganiem. Wykazał też, że mimo tych perturbacji Układ Słoneczny jest stabilny w długich skalach czasowych. Zaproponował również teorię powstawania Układu Słonecznego z wirującego dysku gazowo-pyłowego. Gauss, geniusz matematyki, opracował metodę najmniejszych kwadratów, sposób na optymalne dopasowanie danych obserwacyjnych do modeli matematycznych, co zrewolucjonizowało precyzję obliczeń astronomicznych. Jego algorytmy do dziś są bezcenne. Jednym z fundamentalnych problemów mechaniki niebieskiej jest tak zwane zagadnienie n ciał. Zacznijmy od najprostszego przypadku. N będzie równało się 2, czyli mamy problem dwóch ciał, jak Słońce i Ziemia albo Ziemia i Księżyc. Jest on stosunkowo prosty i ma dokładne rozwiązanie. Ciała poruszają się po wspomnianych krzywych stożkowych, po elipsach, jeśli są związane grawitacyjnie, lub parabolach i hiperbolach, jeśli ich energia jest wystarczająco duża, by się od siebie oddalić. Ale co gdy dodamy trzecie ciało, kiedy n równe będzie 3? Mamy w tym momencie problem trzech ciał i tu zaczyna się prawdziwe wyzwanie. Wprowadzenie trzeciego gracza dramatycznie komplikuje sytuację. Ogólnego, analitycznego rozwiązania po prostu nie ma. Ruchy zaczynają być chaotyczne i ciężko jest przewidzieć, jak to wszystko potoczy się dalej w przyszłości. Istnieją jednak szczególne przypadki, jak wspomniany ograniczony problem trzech ciał czy punkty Lagrange'a. Te drobne oddziaływania trzeciego ciała, czyli perturbacje, okazały się kluczowe w historii astronomii. To właśnie analiza perturbacji w ruchu Urana doprowadziła Urbain Le Verriera i Johna Coucha Adamsa do przewidzenia istnienia i położenia Neptuna, którego następnie zaobserwował Johann Galle w 1846 roku. Był to kolejny wielki triumf mechaniki niebieskiej. A co gdy ciał jest jeszcze więcej? Problem n ciał, gdzie n jest większe od 3, to już prawdziwy koszmar obliczeniowy dla analityków. Na szczęście mamy komputery. Metody numeryczne pozwalają nam symulować ruchy w gromadach gwiazd czy w galaktykach. Okazuje się, że takie układy często wykazują cechy chaosu deterministycznego. Nawet najmniejsza zmiana warunków początkowych może prowadzić do zupełnie innych rezultatów w przyszłości.
Wiek XX przyniósł kolejną rewolucję. Na scenę wkroczył Albert Einstein ze swoją ogólną teorią względności. Grawitacja według Einsteina to nie siła działająca na odległość, lecz efekt zakrzywienia czasoprzestrzeni przez masę i energię. Ciała niebieskie poruszają się po najprostszych możliwych drogach, zwanych geodezyjnymi, w tej zakrzywionej czasoprzestrzeni. Jednym z pierwszych triumfów teorii Einsteina było wyjaśnienie anomalii w ruchu Merkurego. Obserwowano, że jego eliptyczna orbita nieznacznie się obraca. Zjawisko to nazywamy precesją peryhelium. Mechanika Newtona nie potrafiła tego w pełni wyjaśnić. Einstein w 1915 roku pokazał, że jego teoria idealnie przewiduje tę precesję. Ogólna teoria względności przewiduje też inne niezwykłe zjawiska. Masywne obiekty zakrzywiają bieg promieni świetlnych, co potwierdzono obserwacyjnie już w 1919 roku podczas zaćmienia Słońca. Dziś wykorzystujemy ten efekt w zjawisku soczewkowania grawitacyjnego, by badać odległe galaktyki czy ciemną materię. A co z ekstremalnie masywnymi obiektami jak czarne dziury? Tu mechanika Newtona zupełnie zawodzi. Teoria Einsteina dostarcza jedynych poprawnych narzędzi do opisu orbit wokół nich. Przewiduje też istnienie fal grawitacyjnych, zmarszczek w czasoprzestrzeni emitowanych przez przyspieszające masy, np. zderzające się czarne dziury. Ich odkrycie przez detektory LIGO i Virgo otworzyło zupełnie nowe okno na wszechświat i mechanikę ekstremalnych układów. Od pierwszych obserwacji starożytnych przez rewolucję Kopernika, Keplera i Newtona, aż po oszałamiające odkrycia Einsteina, mechanika niebieska to fascynująca podróż w głąb kosmosu i praw nim rządzących. To nauka, która nieustannie się rozwija, dostarczając nam narzędzi nie tylko do zrozumienia wszechświata, ale i do sięgania gwiazd, planowania misji kosmicznych i odkrywania coraz to nowych tajemnic kosmicznego tańca. Dzięki, że byliście z nami w AstroStory. Do zobaczenia w kolejnej kosmicznej podróży. Tekst napisał doktor habilitowany Leszek Błaszkiewicz, a czytałem ja, wasz kapitan. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.